Siemanko, witam Ciebie w najnowszym odcinku tutaj, albo w nie najnowszym, jeśli widzisz to już <laughs> jakiś czas po tym, jak to nagrałam. W każdym razie dzisiaj będziemy się zajmować wzorami elektronowymi kreskowymi dla związków kowalencyjnych. I teraz nie przedłużając, przejdziemy sobie do rysowania wzorów od razu. Małe takie ostrzeżenie, coś, o czym chciałabym wspomnieć na wstępie. Podczas rysowania wzorów tych związków nie będę uwzględniała geometrii cząsteczek, bo zakładam, że jeżeli tutaj przyszłaś, przyszedłeś, to zakładam, że nie są znane Ci te podstawy, o których tutaj będzie mowa, więc będę rysowała z poziomu osoby, która jeszcze nie doszła w ogóle do tematu, jakim jest geometria cząsteczek. Przechodzimy sobie do pierwszej cząsteczki, którą jest cząsteczka wody. I teraz tak. Aby narysować dobrze wzór elektronowy, najpierw musimy rozpoznać, co będzie atomem centralnym, czyli atomem, od którego będą odchodziły właśnie te podstawniki. No i kiedy sobie spojrzymy na cząsteczkę wody, no to niewątpliwie tlen będzie atomem centralnym, tlen jest jeden, będzie on w środku, będzie się łączyć z dwoma wodorami. Dlaczego? No bo jest jako jedyny. Zazwyczaj będzie tak, że atomem centralnym będzie to, co jest jedno, <laughs> czyli jeżeli na przykład tutaj mamy tlen i dwa wodory, tlen będzie atomem centralnym. Jeżeli tutaj mamy bor i trzy chlory, bor będzie atomem centralnym. Jeżeli tutaj mamy CO2, to węgiel będzie atomem centralnym, bo tleny mamy dwa. W H2CO3 atomem centralnym będzie oczywiście węgiel, a w HNO3 atomem centralnym będzie azot. Jeżeli będziemy rozważać kwasy, to atomem centralnym będzie zazwyczaj to, od czego pochodzi ten kwas, od czego pochodzi nazwa danego kwasu. Czyli jeżeli mamy kwas węglowy, atomem centralnym będzie węgiel. Jeżeli będziemy mieli kwas azotowy, to atomem centralnym będzie azot. Gdybyśmy mieli kwas siarkowy, to w kwasie siarkowym, o tutaj na przykład, atomem centralnym będzie siarka. I jeżeli chodzi o pierwszy związek to będzie H2O. Już wiemy, co jest atomem centralnym. Atomem centralnym będzie tlen. Od niego odchodzą dwa tak zwane podstawniki, w tym przypadku będą to atomy wodoru. I teraz chwytamy za układ okresowy i patrzymy, co będzie tutaj, jaka będzie liczba elektronów dla każdego z tych pierwiastków. Musimy się zastanowić, do czego tak właściwie będzie dążyć wodór. Wodór ma jeden elektron walencyjny. No to on sobie wystawia ten elektron walencyjny. No i teraz zasada jest taka, że tyle, ile danemu pierwiastkowi będzie brakować elektronów do osiągnięcia oktetu, bo pamiętamy, że pierwiastki dążą do oktetu elektronowego, czyli do posiadania 8 elektronów, bądź w przypadku wodoru i litu do dwóch, do dubletu elektronowego, no to tyle, ile mu potrzeba tak właściwie do osiągnięcia tej konfiguracji gazu szlachetnego, tyle on sam będzie wystawiać. Czyli wodór, jemu brakuje do osiągnięcia dubletu jednego elektronu, więc każdy z tych wodorów będzie wystawiać właśnie po jednym elektronie w stronę tlenu. Natomiast tlen ma 6 elektronów walencyjnych, więc brakuje mu 2 elektronów, no bo 6 do 8 to będzie 2. I teraz ten nasz tlen będzie jeden elektron wystawiać w stronę wodoru i drugi również. Brakuje mu dwóch, więc będzie wystawiać 2. No i teraz sprawdzamy jeszcze, ile temu tlenowi będzie zostawało tam tych elektronów walencyjnych. No jeżeli on ma 6, a zużył powiedzmy 2, tu jest pierwszy, tu jest drugi, miał 6, zużył 2, to zostają mu 4. Tutaj jest pierwsza para, a tutaj jest druga para. No i teraz już ta łatwiejsza część. Sprawdzamy, czy się zgadzają wszystkie elektrony. Ten wodór ma 2 elektrony. Bierzemy też pod uwagę te, które pochodzą od tlenu, ponieważ są one uwspólnione. Czyli bierzemy pod uwagę te dwa tutaj, te dwa tutaj. Widzimy, że każdy z tych wodorów ma dublet elektronowy. No i ten tlen tutaj ma 8 elektronów. Tu ma 2, tu ma 2, czyli łącznie 4 plus te 4, mamy ich łącznie 8, czyli tlen osiągnął oktet, natomiast wodory osiągnęły dublet elektronowy. Wszystko się zgadza, możemy zapisać sobie to kreskowo. No to wzór elektronowy kreskowy będzie wyglądać w ten sposób, czyli tlen, para, para, każdą parę elektronów zastępujemy pojedynczą kreską. To zamieniło się w to, to zamieniło się w to, a te dwie pary zamieniły się w te dwie pary. Następnym przykładem będzie chlorek boru. No dobra, chcemy sobie narysować wzór dla chlorku boru, no to wiemy, że bor będzie atomem centralnym, wokół niego będą 3 chlory. I teraz tak, zaczynamy od podstawników, musimy sobie sprawdzić, ile one elektronów będą wystawiały w stronę boru. No to chlor jest pierwiastkiem, który leży w grupie 17, ma 7 elektronów walencyjnych, więc będzie wystawiać jeden elektron w stronę boru. No bo jeżeli ma 7, do oktetu brakuje mu 1, to każdy z tych chlorów będzie wystawiać po prostu po jednym elektronie. Ten ma 7, musi wystawić 1, ten ma 7, musi wystawić 1 i ten też ma 7, więc musi wystawić 1. Ok, bor musi się odwdzięczyć taką samą liczbą elektronów, czyli jeżeli chlor wystawił 1, to bor też musi, tutaj też musi i tutaj też musi. Czyli w każdym przypadku, jeżeli chlor chce dać borowi, znaczy w przypadku wiązań kowalencyjnych może niekoniecznie dać, ale jeżeli chce uwspólnić ten jeden elektron z borem, to bor musi się odwdzięczyć również jednym elektronem.
Dobrze. No i teraz sprawdzamy sobie, czy się zgadza liczba elektronów walencyjnych. No to widzimy, że chlorom jeszcze brakuje. Tutaj dały 1. Jeżeli mają 7, dały 1, no to zostaje im ich 6, czyli mamy w konsekwencji raz, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6. I teraz uwaga, chlorek boru jest takim dosyć wyjątkowym wyjątkiem, bym powiedziała, ponieważ pojawia się on często w zadaniach, a jak teraz spojrzymy sobie dla boru na tą liczbę elektronów walencyjnych, to okazuje się, że uwspólnionych ma on 6, a nie 8. Ale jeżeli chodzi o bor, czy też czasami glin, czy gdzieś tam właśnie te dwa pierwiastki, ogólnie o grupę 13, no to one nie będą chętne do tego, aby tworzyć oktet elektronowy. Głównie mówimy o borze, bo on będzie głównie tworzyć związki kowalencyjne w tej 13 grupie. Związki boru i niektóre związki glinu no nie będą chciały, tworząc te związki kowalencyjne, nie będą potrzebowały oktetu, tylko 6 elektronów, co wynika po prostu z ich konfiguracji. Czyli bor, jeżeli będziesz rysować związek boru i okaże się, że bor nie ma 8 elektronów, tylko 6, to pamiętaj, jest to jak najbardziej poprawne, bo mówię, bor często tworzy takie związki, gdzie nie ma tych 8, tylko 6 elektronów. Może się zdarzyć tak, że bor będzie tworzyć jakiś związek kompleksowy i za pomocą wiązania koordynacyjnego jeszcze przyjmie sobie parę elektronową, może jak najbardziej tak być, ponieważ ma on 6 elektronów, a nie 8, to tak na marginesie. No właśnie, natomiast każdy z tych chlorów ma już ok, ma już dobrze, ma te 8 elektronów walencyjnych, osiągnęło oktet elektronowy, no i zastępujemy sobie to na wzór elektronowy kreskowy, czyli tak, bor, 3 kreski, chlor, chlor i chlor. No i każdy z chlorów jest zamknięty w tak zwane pudełko, czyli po prostu ma te 3 wolne pary elektronowe. Dobra, następnym związkiem, dla którego będziemy chcieli sobie rozrysować wzór elektronowy, będzie CO2. Czyli znowu najpierw atom centralny, C2 podstawniki i teraz ustalamy sobie liczbę elektronów i co ile będzie czego tam gdzieś oddawać, albo raczej uwspólniać. To tak, tlen ma 6 elektronów walencyjnych, więc brakuje mu 2. A jak brakuje mu 2, to będzie wystawiać 2 elektrony w stronę węgla. Drugi tlen będzie robić dokładnie to samo.
No i teraz, jak już wiemy, że tlen wystawił po 2 elektrony, to węgiel musi się odwdzięczyć tym samym, czyli raz, dwa, raz i dwa. No i wszystko się zgadza, ponieważ faktycznie węgiel leży w grupie 14, ma 4 elektrony walencyjne. Zużył wszystkie elektrony, no i teraz widzimy, że faktycznie ma on ten oktet, ma on 8 elektronów walencyjnych. No i jak już widzimy, że tutaj wszystko się nam zgadza ładnie, ten węgiel ma 8 elektronów, tleny dały po 2, to dorysowujemy sobie wolne pary elektronowe, czyli tak, każdy z tlenów zużył po 2 elektrony, miał 6, zużył 2, zostały mu 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3 i 4. No i teraz patrzymy jeszcze, czy się aby na pewno tutaj wszystko zgadza, łącznie z tymi podstawnikami. To tak, węgiel ma 8, tlen ma 8 i tlen również ma 8. Wszystko jak najbardziej się zgadza. Przechodzimy sobie do rysowania wzoru kreskowego, czyli mamy węgiel, podwójne wiązanie z tlenem, podwójne wiązanie z tlenem. No i widzimy, że tutaj mamy wolną parę elektronową, drugą wolną parę i tutaj dokładnie tak samo. Następnym związkiem, który będziemy sobie rozrysowywać, będzie H2CO3. No i tutaj już mamy kwas. I generalnie jeśli będziemy rozrysowywać sobie wzory dla większości kwasów, nie dla wszystkich, ale te wyjątki to raczej będą omawiane przy okazji fosforu i jego związków niż tutaj. I teraz tak, w większości będzie tak, że mamy ten atom centralny, no i będzie on połączony bezpośrednio z tlenami. I teraz tak, tleny będą połączone z wodorami. Oczywiście w przypadku tego kwasu nie wszystkie, ponieważ mamy tylko dwa wodory i aż trzy tleny, czyli wniosek jest taki, że tu będziemy mieli jeden tlen, który nie jest połączony z wodorem, natomiast tu będą dwa wodory właśnie połączone z tym tlenem. I zaczynamy sobie od samych brzegów, czyli właśnie od tych wodorów. No to wiemy, że wodór ma jeden elektron walencyjny, ten jeden elektron będzie wystawiać właśnie w stronę tlenu. Tlen musi się wodorowi odwdzięczyć również jednym elektronem, bo pamiętamy zasadę. Tyle, ile dany pierwiastek gdzieś tam będzie tych elektronów wystawiać w stronę drugiego pierwiastka, tyle ten musi mu się odwdzięczyć. Czyli wniosek jest taki, że ten wodór wystawił jeden elektron w stronę tlenu, to ten tlen się odwdzięczył mu dokładnie tym samym. I teraz tak, ile tlenowi brakuje teraz do osiągnięcia tego naszego oktetu? No dobra, no to ogólnie on ma 6 elektronów walencyjnych. Jeden uwspólnił z wodorem, nie? O, ten tutaj. On teraz również należy do tlenu. No to jeżeli również należy do tlenu, no to 6 plus 1 to jest 7. No to dalej nie jest 8. Więc ten tlen musi również drugi elektron wystawić w stronę tego naszego węgla. Czyli W sumie wystawia on 2, nie? Tutaj wystawił jeden, tu wystawił drugi, w sumie wystawił 2 elektrony, bo brakuje mu dwóch do posiadania 8. No dobrze, teraz ten węgiel musi się odwdzięczyć dokładnie tym samym. Może weźmy jeszcze inny kolor, tutaj i tutaj. No i przechodzimy do tego ostatniego tlenu, tu nie ma aż takiego problemu, ponieważ 6 elektronów, brakuje mu 2 do 8, więc wystawiać będzie 2. No i węgiel musi się również tutaj odwdzięczyć tym samym. Dobrze, teraz ustalamy sobie liczbę elektronów walencyjnych, tych niewiążących par elektronowych. No to każdy z tlenów tak naprawdę uwspólnił dwa swoje elektrony z 6, czyli każdemu z tych tlenów będą zostawały 4. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i 4. No i teraz sprawdzamy, czy się wszystko zgadza. Mamy dublet, mamy dublet, mamy oktet elektronowy, mamy oktet elektronowy. Tutaj również mamy oktet, no i tutaj widzimy, że również oktet jest widoczny. Czyli każdy z tych pierwiastków osiągnął właśnie to, co chciał. Więc przechodzimy sobie teraz na wzór elektronowy kreskowy, czyli mamy węgiel podwójne z tlenem, dwie wolne pary, pojedyncze, pojedyncze, tlen, tutaj jest wodór, dwie wolne pary i tutaj dwie wolne pary i również wodór. Następnym przykładem, który będziemy rozrysowywać, będzie kwas azotowy 5. No i znowu atom centralny, trzy podstawniki, jeden z tlenów połączony z wodorem, wodór wystawia jeden elektron w stronę tlenu, tlen mu się odwdzięcza tym samym. Teraz ma elektronów 6 plus 1 od wodoru, czyli ma ich 7. No i jeżeli ma 7, brakuje mu jednego, czyli ten jeden elektron będzie wystawiany w stronę azotu. Azot odwdzięcza mu się tym samym. I teraz przechodzimy do reszty tych tlenów. Ten tlen będzie wystawiać 2, ten tlen również będzie wystawiać 2. No i azot musi się odwdzięczyć dokładnie tym samym w stronę tych tlenów. I teraz sprawdzamy sobie, czy zgadza się liczba elektronów walencyjnych dla tego naszego azotu. No to ma 4 plus 4, co daje nam 8, plus 2, co w sumie daje nam 10, czyli mamy o 2 za dużo. Co robić w takiej sytuacji? Jeżeli atom centralny ma o 2 za dużo elektrony, to tworzymy wiązanie koordynacyjne do tego tlenu, któremu brakuje 6 elektronów. Nie może być absolutnie sytuacji, że to wiązanie koordynacyjne będzie tworzone do tego tlenu. Zaraz sobie rozpatrzymy dlaczego. No to tworzymy wiązanie koordynacyjne. Nie ma to znaczenia, czy do tego tlenu, czy do tego tlenu. Najważniejsze jest to, żeby w ogóle to wiązanie koordynacyjne utworzyć do tlenu, który ma 6 elektronów walencyjnych, żadne uwspólnione. No dobrze.
Czyli przenosimy sobie tę parę tutaj, ona już nie będzie uczestniczyła w tym wiązaniu, tylko będzie tutaj pomiędzy tlenem a azotem wiązanie koordynacyjne właśnie od azotu do tlenu. No i teraz sprawdzamy, czy się zgadza. No jak najbardziej. 2, 4, 8. I teraz dorysowujemy sobie resztę elektronów walencyjnych, żeby sprawdzić, czy aby na pewno się zgadza. Czyli tutaj mamy w sumie i jeszcze do tego 4 elektrony. Tutaj mamy jeszcze 4 i tutaj mamy jeszcze 4, tak, żeby każdy z tych tlenów miał 6 elektronów. No i teraz sprawdzamy, jak wygląda sytuacja z oktetami. 8, zgadza się. 8, zgadza się. I 8 również się zgadza, tutaj mamy 2. No i ten atom centralny również ma 8 elektronów walencyjnych. Wszystko bez problemu się zgadza. Czyli podsumowując, jeżeli atom centralny ma o 2 za dużo elektrony, to wtedy musimy utworzyć wiązanie koordynacyjne. Jeżeli będzie mieć na przykład o 4 za dużo elektrony, to będziemy tworzyć dwa wiązania koordynacyjne. Bardzo ważne jest to, żeby to wiązanie koordynacyjne było tworzone do pierwiastka, który najczęściej ma 6 elektronów walencyjnych. Bo jeżeli rozpatrzymy sobie taki przykład, jak, no nie wiem, SF6. To jest taki związek, raz, 2, 3, 4, 5, 6, trochę koślawo to zrobiłam, no ale cóż, trudno. I teraz tak, atomem centralnym jest siarka i jest ona otoczona właśnie przez fluory. I teraz każdy z tych fluorów ma oczywiście 3 wolne pary elektronowe. 3 wolne pary elektronowe. I teraz tak, zauważmy, że tutaj siarka ma aż 10 elektronów walencyjnych, a mimo tego nie ma tu żadnego wiązania koordynacyjnego, tak jak w tym związku. Dlaczego? Różnica leży w podstawnikach. Fluor ma 7 elektronów walencyjnych, więc jeżeli on by był akceptorem tego wiązania koordynacyjnego, to w sumie tych elektronów walencyjnych miałby 9, a on nie ma gdzie tego pomieścić. Nie? Czyli jakby miał te 9 elektronów walencyjnych, no nie będzie nam się to zgadzało, nie będzie się to opłacało w ogóle, nie będzie to korzystne dla tego pierwiastka. Natomiast tutaj tlen idealnie 6 elektronów walencyjnych, więc jak uwspólni koordynacyjnie gdzieś tam z azotem te 2 elektrony, to wtedy będzie mieć 8, czyli tyle, ile powinien mieć. W taki sposób atom tlenu może być akceptorem wiązania koordynacyjnego, natomiast atom fluoru no nie bardzo może nim być, ponieważ ma 7 elektronów walencyjnych. Dobrze. No i teraz chcemy sobie to rozrysować na wzór elektronowy kreskowy, czyli mamy azot, tutaj mamy 3 elektrony, tlen, tutaj, tutaj podwójne, pojedyncze I zamykamy to w pudełka. I w taki sposób będzie wyglądać wzór elektronowy kreskowy dla kwasu azotowego 5. No i ostatnim przykładem, który będziemy rozważać, będzie kwas siarkowy 6, H2SO4 i lecimy dokładnie tym samym schematem co wcześniej, czyli siarka atom centralny, wokół będą 4 tleny. Dwa z nich łączyć się będą z wodorami. Możemy dać ten i ten. I teraz znowu zaczynamy od końca, czyli zaczynamy od wodorów. Wystawię jeden elektron, wystawię jeden elektron. Tlen musi się odwdzięczyć tym samym. No i teraz, jeżeli tlen odwdzięczył się tym samym, miał 6 elektronów, teraz ma 7, więc wystawię jeden w stronę siarki, aby mieć 8. Te dwa tleny mają po 6 elektronów walencyjnych, więc będą dwa elektrony wystawiać właśnie w stronę siarki. Dobra. I teraz siarka odwdzięcza się tym samym. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6. Zgadza się, siarka ma 6 elektronów walencyjnych. Dobrze. Jak już widzimy, że ogarnęliśmy sobie to, co tam się gdzie wystawia, w jaki sposób, no to liczymy sobie, ile ten atom centralny ma elektronów walencyjnych. I teraz tak, mamy 4, 8, 10, 12. 12 elektronów walencyjnych. No to obok ósemki nawet nie leży. Więc jaki jest wniosek? Mamy o 4 elektrony walencyjne za dużo. O 4 elektrony walencyjne za dużo, więc będą musiały być dwa wiązania koordynacyjne. Dobrze, to do czego mogą być tworzone te wiązania koordynacyjne? No oczywiście do tych tlenów, które mają 6 elektronów walencyjnych, bo tutaj by była sytuacja jak z fluorem. Ten tlen ma ich już 7, ten tlen ma ich już 7. Jakby dostał jeszcze 2 na zasadzie tego wiązania koordynacyjnego, to byłoby 9, no nie może tak być. Więc wniosek jest taki, że ten tlen idzie tutaj, te dwa elektrony idą sobie tutaj. No i mamy wiązanie koordynacyjne tworzone przez siarkę. Wiązanie koordynacyjne tworzone przez siarkę. Dobrze. No i teraz kolejna sprawa. Już widzimy, że się zgadza ta liczba elektronów. Tutaj mamy 2, 4, 6, 8. Siarka ma oktet, siarka jest zadowolona. Teraz dorysowywujemy sobie elektrony walencyjne, żeby sprawdzić, czy aby na pewno te wszystkie tleny tam nam się zgadzają. Czyli tutaj jeszcze muszą być 4, teraz mamy 6, jeszcze 4 mamy 6 i tu też jeszcze 4 i mamy 6. Czyli wniosek jest taki, że tutaj musiały być aż dwa wiązania koordynacyjne, bo mieliśmy o 4 elektrony za dużo, o dwie pary elektronowe za dużo. No i mamy wygodną sytuację, ponieważ tlen jest pierwiastkiem, który ma 6 elektronów walencyjnych, Więc możemy sobie to wiązanie koordynacyjne do niego właśnie utworzyć i będzie mieć 8 elektronów. No i teraz rozrysowywujemy sobie to elektronowo, czyli siarka, tlen, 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 tlen i wodór, tlen i wodór. No i teraz tak, tu mamy pojedyncze, pojedyncze, tu mamy pojedyncze, pojedyncze, same pojedyncze wiązania, tutaj, tutaj, no i jeszcze tutaj mamy wolne pary elektronowe, dużo tych wolnych par elektronowych, ten tlen zamknięty w pudełku, tutaj te podwójne wiązania. Dobrze. W taki sposób powinien wyglądać właśnie wzór elektronowy dla tego naszego kwasu siarkowego 6.